Cześć, tu Lama, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj wam powiem, jak zrobić drugi tydzień wyzwań. A więc pierwsze wyzwanie to użyj różnych tyrorek władzy. No i to musicie polecieć na władzę i użyć wszystkich tyrorek. Drugie, znajdź nadmuchiwany pływak Deadpoola na jachcie. To po prostu tutaj w jachcie będą takie pontony, musicie znaleźć. Następne zbierz lub zjedz przekąski w sadzie. To wyzwanie jest proste. Likwidacja zalewie zastoju to bardzo proste. 3 likwidacja zalewie zastoju. Traf pomagiera w głowę Fortilli. To po prostu musicie trafić 20 razy w głowę pomagiera Fortilli. A następne zadanie to musimy przeszukać skrzynię lub pojemniki z amunicją zielonych żywopłotów. To bardzo proste wyzwanie. I ostatnie wyzwanie to będziemy musieli strzelić bramkę w przyjemnym parku, bramkę z piłki, tam jest boisko. A więc ja już dziękuję za oglądanie i pa!